Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska. Jeszcze jestem cały czas w Białymstoku, bo tutaj docierają kolejne paczki z pomocą dla powodzian. Ze mną jest pani Wioletta Kłoskowska, nauczycielka z tego co wiem, ze wsi Dobrzyniówka.
Tak.
Przed chwilą pani tutaj przywiozła cały samochód wypakowany różnymi przedmiotami, tymi, które są potrzebne powodzianom. Skąd te przedmioty są?
Od uczniów i rodziców z naszej szkoły w Dobrzyniówce.
Ile tam uczniów się uczy?
64.
64 i tyle wszystkiego dali ci ludzie?
Tak.
A jak długo trwała akcja, żeby to wszystko zebrać? Kiedy żeście się państwo zorganizowali?
Ogłosiliśmy w poniedziałek akcję i będziemy dalej zbierać.
I w tej chwili to jakby macie jakieś podzielone, że na przykład informujecie, że to i to jest potrzebne, czy po prostu co kto ma, co kto może? Bo widziałam, pani jeszcze tutaj przywiozła żywą gotówkę.
Co kto może, ale skopiowaliśmy informację z PCK.
Z PCK.
Tak. To, co tam było wymienione w PCK na stronie, to my to też wrzuciliśmy do nas na stronę.
To jeszcze tylko zapytam, czy mają Państwo kontakt z kimś w ogóle z tych miejscowości, które dotknął kataklizm powodzi, czy po prostu patrzycie, że coś konkretnego jest potrzebne, czy to na stronie PCK, może gdzieś indziej, bo te potrzeby też się zmieniają z godziny na godzinę w zasadzie, czy po prostu co kto ma czym, jak ktoś, czy ktoś to koordynuje u Państwa?
My patrzymy raczej na PCK, nie mamy żadnych znajomych, nikt nas stamtąd nie informuje. No, słuchamy wiadomości i staramy się reagować. No teraz ja prosiłam bardziej już o takie rzeczy, które pomogą w sprzątaniu i porządkowaniu, czyli te łopaty, jakieś worki, takie rzeczy, które pomogą sprzątać.
Dziękuję. Proszę Państwa, pomagają nawet malutkie miejscowości. Szkoła 60 uczniów w Dobrzyniówce. Pani Wioletta Kłoskowska, która przywiozła tutaj wszystkie te produkty. Też wszyscy ludzie pomagają, no bo w obliczu tragedii trzeba się jednoczyć, trzeba sobie pomagać. Proszę Państwa, jak widać, wszystko jest dokładnie liczone, ważone, układane. To jest wszystko rejestrowane, jaka tutaj pomoc dociera, jaka pomoc trafia do Polskiego Czerwonego Krzyża w Białymstoku. Ze mną jest pani Ewelina. Pani Ewelina, zapomniałam, no i teraz proszę dokończyć.
Ewelina Sadowska-Dubicka.
Dubicka, Polski Czerwony Krzyż w Białymstoku. Te wszystkie rzeczy, ile czasu były zbierane, że to co tutaj widać?
W poniedziałek ogłosiliśmy zbiórkę już, ale w poniedziałek ogłosiliśmy zbiórkę koło południa, ale już od rana ludzie tak naprawdę dzwonili, pytali się o to, czy mogą do nas przynieść jakieś najpotrzebniejsze rzeczy, żywność i inne artykuły. No i gdy oficjalnie ruszyliśmy, to i rzeczywiście ludzie tłumnie zaczęli przychodzić, tak jak widać, bo oprócz tego, co tutaj mamy za nami, no to mamy jeszcze kontenery wypełnione też tymi darami, to są dary od Białostoczan. A warto dodać, że już We wtorek pierwszy taki mały transport od nas właśnie tutaj z Polskiego Czerwonego Krzyża do Stronia Śląskiego pojechał i tam wtedy, gdy jeszcze ludzie rzeczywiście nie mieli niczego, no to z tymi darami trafiliśmy, z tymi pierwszymi.
Pani Ewelino, jak to jest z tymi zbiórkami? Bo w zasadzie ja też słyszę, że potrzebne są po prostu pieniądze, bo ludzie czasami dostają wodę, coś tam innego, ale już to mają, a teraz okazuje się, że potrzebne jest zupełnie co innego. Na przykład ktoś nie ma pieniędzy na taczkę albo na łopatę. Czy wy też pieniądze zbieracie, przekazujecie? Jak to jest?
Potwierdzam, rzeczywiście te takie podstawowe potrzeby są tam już opanowane. Tam w sklepach już jest woda, sklepy są otwarte w tych miejscowościach, nawet tych najbardziej zalanych, w Stroniu Śląskim, w Kłodzku, to już funkcjonuje. I teraz raczej chcielibyśmy się skupić, jeśli chodzi o zbiórki rzeczowe, to właśnie na takich rzeczach, które mogą tym ludziom pomóc posprzątać, czyli na rękawicach, na taczkach, na łopatach, bo tego mieszkańcy tych zalanych terenów, tego mieszkańcom tych zalanych terenów brakuje. Rzeczywiście potwierdzają, że w Castoramach, w sklepach takich budowlanych nie ma tego typu rzeczy. Jeśli na przykład komuś nie wiem, zakup taczki to jest duży wydatek, to może lepiej właśnie wpłacić pieniądze na jakąś zbiórkę. My jako Polski Czerwony Krzyż również zbieramy pieniądze, czy bezpośrednio poprzez przelew na konto, czy przez serwis Zrzutka. Można zapłacić blikiem przez PayU. I tak naprawdę, jeśli ktoś się na tą formę pomocy zdecyduje, to będzie taka pomoc długoterminowa, bo wszyscy wiemy, że Polacy to są tacy, lubią takie zrywy, są skłonni właśnie dać bardzo dużo, ale w tym tylko tuż po tragedii, a potem troszkę o tym zapominają, a wszyscy i samorządowcy tam na miejscu, i ludzie doskonale wiedzą, że to nie potrwa tydzień, miesiąc, tylko to potrwa lata i potem ta pomoc będzie potrzebna za rok czy za dwa i dzięki tym pieniądzom przekazanym na takie zbiórki będzie można pomóc tym mieszkańcom najbardziej dotkniętych tą tragedią.
To mam nadzieję, że Czerwony Krzyż będzie się przypominał z tym za parę miesięcy również, że ta pomoc jest po prostu potrzebna, bo za chwilę tam w tym miejscu, gdzie jest kataklizm, rozpocznie się zima, proszę Państwa. My jeszcze będziemy w takich miejscach jak tutaj odczuwali ciepełko, może spadnie jakiś delikatny deszcz, ale w górach będzie już śnieg i będzie zimno i ta pomoc będzie potrzebna zupełnie inna niż w tej chwili. Ja niezmiennie przypominam, żeby uważać i weryfikować wszystkie zbiórki, które są w internecie, bo oszuści niestety wykorzystują takie tragedie do tego, żeby się wzbogacać na czyimś nieszczęściu. Polski Czerwony Krzyż, Caritas, inne organizacje zbierają te pieniądze, zbierają dary, przekazują faktycznie osobom poszkodowanym i potrzebującym. Z Białegostoku Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska.